Wiedźmin, co za przemiła niespodzianka.
Dziękuję za ciepłe powitanie, wasza wysokość.
Byłoby inne, gdybyś przyprowadził moją córkę. Gdzie ona jest?
Blisko.
Blisko, Biały Wilku, to ty jesteś dekapitacji. Jesteś bezczelny, bo sądzisz, że nie zrobię ci teraz krzywdy. I masz rację. Tyle, że to się zmieni. Nie zawsze będziesz potrzebny i nietykalny. Ale dość o tym. Nie uprzedzajmy wydarzeń. Czego chcesz?
Fringilli Vigo. Podobno obiecałeś Yennefer, że ją uwolnisz. Wiem, że jesteś teraz bardzo zajętym człowiekiem. Więc mam tu list, który powinien odświeżyć ci pamięć w kwestii loży.
Hmm. Nawet uprzejme prośby Yennefer brzmią jak groźba. Zawsze mi się to w niej podobało. Dobrze. Niech będzie.
Naprawdę jesteś gotów im wybaczyć? Amnestia za pomoc?
Dotrzymam umowy, którą zawarłem z Yennefer.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Nie muszę.
Pora już na mnie.
Pierwszy raz się zgadzamy. Straż, przyprowadzić Fringillę Vigo. Możecie jej zdjąć obrączki z Dwimerytu. Z tego, co słyszałem, nie muszę was sobie przedstawiać. Żegnam.
Fringilla, długo się nie widzieliśmy. Reszta czarodziejek jest w Ginwell, przy Ard Skellig. Możemy wziąć łódź i...
Ugh, żygam już łodziami.
A ja teleportami, ale niech ci będzie. Chodźmy.